Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. I jak widać, jesteśmy właśnie po zakupach w Lidlu. Dojadę do domu, zrobię Wam haula i teraz muszę Wam powiedzieć, że była chwilowa przerwa, bo prawie tygodniowa. No ale tak wiadomo, też po tym Sylwestrze nie było za bardzo co nagrywać, do pracy się poszło. No i teraz właśnie mamy weekend i stwierdziłam, że nagram do Was vloga. Chcieliśmy iść dzisiaj nad morze, ale widzę, że pada, więc możliwe, że pójdziemy sobie jutro. No, także my jedziemy do domu i pokażę Wam zakupy i oczywiście standardowo już jestem mega głodna. A dzisiaj zanim obiad się zrobi, to trochę to potrwa, więc będzie trzeba sobie coś innego zjeść. Zapraszam Was do oglądania i za chwilę mamy haul zakupowy. Dobrze, słuchajcie, wróciliśmy. Teraz mój odwieczny problem, jak ustawić statyw, bo jak miałam telefon sam, to tylko sobie oparłam o stojak na noże i stała. Teraz jak jest ten cały statyw na tych nóżkach, to nie mam tutaj w ogóle miejsca, gdzie go ustawić. No i jakoś mi to wyszło. To co, to zaczynamy. Idę po siatki. Dobra, pierwsza rzecz, która już jest w użytku, to kupiliśmy ręczniczki papierowe. A dwie rzeczy z Aldi, bo oczywiście się zapomniało, że Kuba nie ma żelu, więc wzięliśmy taki dwupak Fa i zapomniałam o miksie sałat dwa razy, a planuję zrobić sałatkę. A teraz lecimy już Lidl. Wzięłam taką ogromną pakę cukierów. To właśnie wydaje mi się, że będą smaczne. I niby to jest edycja świąteczna, bożonarodzeniowa, ale ja je nawet sobie zostawię na Wielkanoc, bo datę mają dobrą. A nie widać tutaj na tych papiereczkach, żeby gdzieś były choinkowe, tylko jakby choinki są tutaj. A kilogram ich jest i kosztował 2,49, także cena super, 10 zł, tam, no, tam z kawałkiem. Nesquik, takie płatki, chciałam tą taką paszę, jak ja to mówię, ale nie było. 3 pomidorki. Dwie bagietki, jedna czosnkowa, jedna ziołowa. Dwie takie śmietanki, trzydziestki, bo ja lubię, żeby były, bo jak są potrzebne, to nie ma. Ser żółty.
Dwa razy takie mini mozzarelle, bo do tej sałatki. I słuchajcie, jest teraz w Lidlu tydzień Azja, azjatycki, chiński. I oczywiście poszalałam, bo nie mogłam się powstrzymać. Wzięłam 3 razy taki makaron, gdzie jest jeszcze trzecie opakowanie. On jest taki ala już gotowy, taki chiński. No to ja go uwielbiam. Musiałam wziąć 4 bułeczki ze ziarenkami. Wzięliśmy 2 chleby, dlatego że od razu lecą one do zamrożenia. Się rozwaliły. Zamrozimy je. Do poniedziałku akurat będzie spoko. O, Jezu, przestawiłam Was. Dobra, postawiłam Was, a tutaj już nawet nie mogę tego tknąć, bo to jest takie... No muszę wymyślić, jakie sobie tutaj miejsce. No na razie nie ma. Dwa takie makarony. Takie już takie do gotowania. Z promocji, z czerwonej metki to chyba wzięliśmy tylko to. Takie z Kindera. Jajeczka, że to też jest niby edycja świąteczna. Data jest dobra i zostawię je sobie na Wielkanoc. Bo one tutaj w środku są w kształcie jajeczek, a nie bombek. Także no. No i rukola, którą uwielbiam, trochę się zgięła. I z rukolą będzie sałatka, bo są dużo jest przeciwników i zwolenników rukoli i ja uwielbiam. Siatka jedna pusta i druga. I tutaj mamy tak, jedną Pepsi sobie wzięliśmy. Rzadko, ale czasami mamy ochotę, była na promocji. Pamelo, bo dziwo, w tym roku jadłam tylko jedno, a w tamtym roku jedliśmy co chwilę. Dwie paczki mandarynek, bo u mnie sezon na mandarynki cały czas trwa. Tutaj takie mięsko do zupy. Jedne pałki na dzisiaj właśnie na obiad. Tutaj takie pierożki. Oczywiście z chińskich i z chińskich sajgonki, takie do usmażenia, nie takie gotowe, mrożone, tylko takie, wiecie, z lodówek, więc na pewno będą lepsze. Jeszcze jeden ten makaron, bo tutaj jest malutko. To wzięłam 3 paczki, to będzie na taki jeden obiad dla nas. I teraz tak. Dwa masełka mamy jeszcze, ale były na promocji, więc wzięliśmy dwa, bo idzie to masło do kanapek, do pracy i tak dalej. Jedno mleko takie świeże 3,5% i jedno takie jakby nieświeże 1,5%. I ostatnia rzecz to pomidorki.
Koktajlowe również do sałatki. No i to na tyle. I za te wszystkie zakupy zapłaciliśmy 70 euro. Nie mówiłam Wam poszczególnych cen, tylko ogólnie. I wydaje mi się, że jak tyle rzeczy to jest spoko, bo dzisiaj byłam tak nastawiona tak na 80 euro, więc te 10 euro mniej. Dwie siatki puste, ja jestem głodna. Myślę, że sobie zjem zupkę, bo chyba ostatnio w Aldim też był tydzień taki chiński i wiecie co, wzięłam sobie taką gotową zupkę. Taką w puszce, nie wiem, nie jadłam, nie wiem, czy będzie dobra, ale sobie ją wstawię, bo zanim ostrugamy ziemniaki, pochowamy zakupy i zanim nam się te pałki usmażą do miękkości, to do trochę czasu zejdzie. Ja jestem już tak głodna, że nie wytrzymam, także wstawiam sobie tą zupę i później Wam dam znać, czy w ogóle jest dobra. W Lidlu też były dzisiaj takie różne smaki tych zupek z puszki. Nigdy nie jadłam, no ale że już mam tą, to więcej nie brałam. Dobra, to ja lecę chować, gotować. Dam Wam znać później co z tą zupką. Sałatkę będę robić dzisiaj albo jutro, bo w sumie jak dzisiaj mamy takie dobroci, to nie wiem, czy na kolację nie wejdzie coś jeszcze z chińskiego jedzenia. No, to widzimy się później. Zupa wygląda tak i powiem Wam, że naprawdę jest smaczna, nawet nie potrzebowała przyprawiania, jest nawet mięsko, o. Polecam. Bardzo dobra, jak już próbowałam, się zajadam. Pychotka. No i z racji tego, że dzisiaj na to morze nie idziemy, to jak mówię, że pada i pogoda jest brzydka, więc sobie zostawimy to na jutro. Dzisiaj myślę, że zacznę sprzątać dekoracje, bo chciałam dzisiaj iść jeszcze nad morze, a jutro się zająć sprzątaniem dekoracji całego już mieszkania. Ale że jutro pójdzie nad morze, to będzie tego czasu mniej, więc dzisiaj sobie zaczniemy sprzątać już świąteczne dekoracje, bo u nas tak się zawsze sprząta po Trzech Królach, a Trzech Króli było wczoraj, był szósty piątek, dzisiaj jest siódmy. To posprzątamy sobie część, zobaczę, ile mi się uda. Będę ogólnie sprzątać też. No, dekoracje i ogólnie. A salon sobie zostawię na jutro, dlatego że dzisiaj jeszcze sobie będziemy siedzieć w tym, ale się trzęsie, że dzisiaj będziemy sobie siedzieć jeszcze w tym salonie i chciałabym, żeby jeszcze było tak klimatycznie, więc ostatni dzień tą choineczką się nacieszymy, a przy sprzątaniu salonu i choinki i tak dalej zajmie nam najwięcej czasu, to już zostawimy sobie jako salon na jutro, ale powiem Wam, że ciężko mi się rozstać z tym klimatem, bo uwielbiam i znowu w tym salonie nastanie taka pustka, że będzie tak pusto i wciąż brakuje mi dekoracji takiej jakiejś, no o wiele mniej jest takich dekoracji zwykłych niż tych na święta, a jak próbuję coś znaleźć, to nigdy mi się nie podobają mi się takie jakieś dekoracje, które by mogły stać cały rok. Nie wiem w ogóle co postawić.
Tutaj. No coś tam pomału znajduję. No w tamtym roku znalazłam tą świnkę złotą, która mi pasuje i przy okazji sobie zbieramy jakieś tam pieniążki, jakieś drobne jak mamy, ale tak to ciężko. Chciałabym takiego właśnie ananasa sobie postawić złotego. Natomiast nie wiem, czy to nie jest taka dekoracja tylko letnia, no ale chyba może stać cały rok, bo to ananas, także myślę o takim fajnym, złotym, dużym ananasie, ale też nie mogę znaleźć. Znalazłam fajne na jakiejś tam stronce wczoraj, ale okazało się, że to jest świetnik, a ja nie chcę świecznika, tylko bym chciała typowo taką dekorację, albo jest dużo srebrnych, za złotym ciężej. Dobra, robię obiad i na obiad dzisiaj mam te pałki, jak mówiłam, sosik, buraczki i kopytka z Biedronki. Nie robię, tylko już gotowe. Zastanawiam się, czy je usmażyć, czy ugotować. Bo ja wolę smażone, ale w sosie to nie wiem, czy nie lepiej je ugotować. Zobaczę. To ja uciekam i później się widzimy chyba przy sprzątaniu, chociaż nie chce mi się dzisiaj nic. To jest taki pierwszy weekend, kiedy mogę odpocząć, bo tak to były święta, wiadomo, człowiek się nie wyspał, bo szybko się wstawało. Później był Sylwester, się balowało, też nie było kiedy odespać i cały tydzień praca. A teraz pracę zaczynamy na 6, na jedną zmianę, więc też nie ma kiedy odespać, bo codziennie trzeba wstać. I dzisiaj jest taki dzień pierwszy, kiedy pospałam do 10 i jutro, więc ciężko mi będzie się ruszyć. No ale nic, trzeba zrobić. Podpalę sobie tą świeczuszkę, co dostałam w tym rozdaniu, co wygrałam, także mam nadzieję, że będzie ładnie pachnieć. O, tutaj się pali koło Mikołaja Świątecznego, to jak mówię, wystrój jeszcze zostaje do jutra. Choineczka. Tutaj sobie już pranie wisi zrobione, to ja sobie pomału to myślę, że tą świeczkę sobie wypalimy. Bo ona już jest stara i długo stoi. Jeszcze mam do zrobienia paznokcie, patrzcie, obcięłam, ściągłam hybrydę. Jeszcze muszę zrobić, bo ona już ma kilka lat i już taka za ładna nie jest, także myślę, że sobie ją pewnie jeszcze wypalimy. No, a te wszystkie dekoracje już pomału chowam. Ten domek idzie do schowania, bo jest taki ala świąteczny. Natomiast te tutaj i te mniejsze będą zostawać. Także to są dekoracje z sypialni. Jeszcze jedno. Stąd z korytarza szyszki, choineczki. Także zbieramy wszystko. I najlepsze jest to, że dzisiaj byłam w Lidlu. Zawsze z Lidla biorę sobie jakąś gazetę do spakowania i zapomniałam, więc dostaję ręczniczek papierowy chyba.
I odnośnie tego zapachu, w ogóle go nie czuć i w ogóle nie pachnie, także nie polecam tych z Pepco, bo nie pachną w ogóle. Słuchajcie, wydaje mi się, że dopiero to wszystko przynosiłam i wyciągałam. A już muszę chować. Zobaczcie, jakie ładne bombki kupiłam na promocji już. Opłaca się kupować na promocji. No te niestety nie były na promocji, bo miały być, ale nie weszły. Są szklane bombki polskiej produkcji z Biedry. Miało być 2, 1 plus 50%, coś i mi nie naliczyło. I taki czubek nowy. Potem był taki mini, no i teraz będzie taki porządny. No i to tyle z nowości. Aha, no i kupiliśmy taki czerwony pokrowiec na choinkę, żeby karton wyrzucić. Tutaj jest pojemniczek na lampeczki. Już go dzisiaj przyniosłam, dlatego żeby tutaj załadować lampki. Bo wydaje mi się, że 3 kartony to jest mało. I ja już nie wiem, jak się tu pomieszczę. Nie wiem. Tu są lampki, je właśnie włożę. Zobaczcie, ile mamy lampek. No. Tutaj jest jesień. Tam jest Wielkanoc, została. A tutaj... Aha, no i tutaj jest prawie pełne. Jeden karton. Też jest prawie pełen. Nie wiem, nie zmieścimy się w tym roku. No i słuchajcie, już prawie wszystko posprzątałam, ale już mi się nie chce, więc resztę zostawiam sobie na jutro. I co? I kończę tego vloga, bo myślę, że jutro zacznę kolejnego nagrywać. Bo dzisiaj już się nic więcej nie będzie działo, także żegnam się z wami, ale widzimy się jutro. Będziemy sobie rozbierać choinkę. Kłaść pewnie jakieś tam ozdoby. Już takie te, wiecie, co stoją zawsze wiosenne i tak dalej. No i myślę, że nie będzie padać, to zabiorę was nad morze. Także pa, pa.